Donald Tusk wezwał Polaków na marsz czwartego czerwca. To symboliczna data, rocznica obalenia pierwszego demokratycznego rządu w trzeciej Rzeczypospolitej, rządu Jana Olszewskiego. To Tusk wraz z postkomunistami brał udział w jego obaleniu. Tusk, który słynie z kłamstwa w polityce, chce protestować przeciw kłamstwu.
Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Warszawa była miejscem, gdzie proputinowscy politycy organizowali się w taką paneuropejską organizację proputinowską. Jestem przekonany, że nasza współpraca gazowa, także z Rosją, będzie jeszcze przez wiele lat kwitła.
Człowiek, który podniósł V A T do dwudziestu trzech procent, gdy Zjednoczona Prawica wprowadzała tarczę i zerowy V A T na żywność, chce maszerować przeciw drożyźnie.
Jaką ja mam gwarancję, że znowu pan mi coś nie obieca i pan nie dotrzyma słowa?
Panie Donaldzie, ludzie mają lepszą pamięć niż się panu wydaje.